Witam serdecznie, Połeć Ireneusz. Zapraszam na wiadomości Biznesowa T V. Split payment się sprawdził, ale pod przymusem. W dwa miesiące obowiązywania obowiązkowej podzielonej płatności zrealizowana została w ten sposób ponad jedna trzecia wszystkich operacji z dwa tysiące dziewiętnastego roku objętych tym mechanizmem. Wynika tak z danych Ministerstwa Finansów przekazanych redakcji Dziennika Gazety Prawnej. Resort poinformował ją również, że obecnie nie prowadzi prac nad poszerzeniem listy towarów i usług objętych obowiązkowym split paymentem. Nie wyklucza jednak, że w przyszłości lista ta zostanie rozszerzona. Dane Ministerstwa Finansów pokazują, że systematycznie rośnie kwota płaconego V A T w ramach podzielonej płatności. Przez półtora roku, to jest od momentu wprowadzenia mechanizmu podzielonej płatności do końca dwa tysiące dziewiętnastego roku, zrealizowanych zostało w ten sposób ponad trzydzieści cztery i pół miliona transakcji o łącznej wartości brutto przekraczającej pięćset osiemdziesiąt siedem miliardów złotych. Kwota zapłaconego w ten sposób V A T wyniosła ponad sto dwadzieścia jeden miliardów złotych. Wyraźnie zauważalny wzrost nastąpił w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od tego miesiąca split payment stał się obowiązkowy dla transakcji dotyczących towarów i usług z załącznika numer piętnaście do ustawy o V A T, jeżeli wartość na fakturze przekracza piętnaście tysięcy złotych. Poniżej tej kwoty płatność przy pomocy M P P jest nadal dobrowolna. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku kwota podatku wypłaconego na rachunki V A T podwoiła się. W grudniu wzrosła dodatkowo jeszcze o niemal dziesięć miliardów złotych, osiągając poziom dwudziestu czterech miliardów złotych. Organizacje branżowe: opłata cukrowa zaszkodzi polskiej gospodarce. Proponowany przez rząd tak zwany podatek cukrowy to cios wymierzony w polską gospodarkę. Zaproponowana przez Ministerstwo Zdrowia ustawa jest antygospodarcza, antyspołeczna, antykonsumencka i antyzdrowotna, mówią przedstawiciele organizacji branżowych w rozmowie z portalu spożywczy kropka p l. Rolnicy, sadownicy, przetwórcy cukru, przedsiębiorcy, sklepikarze, restauratorzy są przeciwni wprowadzaniu podatku cukrowego w proponowanej przez rząd formule, która zagraża ich funkcjonowaniu, tworzonym przez nich miejscom pracy i kondycji polskiej gospodarki, w tym nowym inwestycjom, uważają przedstawiciele organizacji branżowych. Przedstawiciele wyżej wymienionych organizacji apelują do premiera o spotkanie.
na którym chcą przedstawić swoje argumenty i wspólnie przedyskutować, jak bez drastycznej szkody dla polskich podmiotów łańcucha dostaw żywności można poprawić jakość żywieniową produktów spożywczych. Podkreślają również, że negatywne skutki podatku cukrowego odczują przede wszystkim małe i średnie przedsiębiorstwa, które stanowią siedemdziesiąt procent wszystkich podmiotów narażonych na ten podatek. Ministerstwo ostrzega. Fałszywe es em esy w sprawie zadłużenia na mikrorachunku podatkowym. Ministerstwo Finansów ostrzega przed fałszywymi es em esami dotyczącymi zadłużenia na mikrorachunku podatkowym. Według resortu finansów może być to próba wyłudzenia pieniędzy. Ostrzegamy przed fałszywymi wiadomościami es em es, które mogą być próbą wyłudzenia środków finansowych. Nie klikaj w linki podane w takich wiadomościach, apeluje do, na Twitterze Ministerstwo Finansów. Zaznaczono, że wszystkie informacje dotyczące mikrorachunku podatkowego można znaleźć na stronie podatki kropka gov kropka p l. System V A T, P I T i C I T do uszczelnienia. Rząd szykuje zmiany w ustawach podatkowych. Rząd chce nadrobić zaległości we wdrażaniu unijnych dyrektyw podatkowych. Na wtorkowym posiedzeniu Rada Ministrów ma przyjąć projekt zmian w kilku ustawach podatkowych. Mają one przewidywać między innymi nowe formy przeciwdziałania omijaniu podatku dochodowego za pomocą tak zwanych struktur hybrydowych. Pojawiają się też nowe przepisy o dokumentowaniu V A T w handlu wewnątrz Unii Europejskiej. Nowe przepisy ustaw o P I T i o C I T mają zwalczać przypadki, w których międzynarodowe firmy obecne w kilku krajach wspólnoty wykorzystują luki w systemach podatkowych tych państw. Pozwala to na obniżenie ich zobowiązań podatkowych. Takie struktury zwane hybrydowymi wykorzystują między innymi podwójne odliczenie tego samego podatku od podstawy opodatkowania w dwóch różnych państwach. Francuska inspekcja gnębi polskie firmy. Za najmniejsze przewinienia stosują się najsurowsze kary. Nie ma rejestracji? To znaczy, że pracujesz na czarno. Tak teraz we Francji podchodzi się do delegowania pracowników. Polscy przedsiębiorcy odczuwają to na własnej skórze. Po stronie polskich przedsiębiorców stoi unijne prawo. Dzięki przepisom o swobodzie świadczenia usług firma zarejestrowana w jednym kraju Unii Europejskiej może prowadzić działalność na terenie całej wspólnoty. Najwyraźniej francuscy urzędnicy patrzą na te przepisy inaczej. Dla nich firma, która prowadzi działalność we Francji, ale jest zarejestrowana w Polsce, po prostu unika płacenia podatków we Francji. Efekt? Wzmożone kontrole.
Problem zauważyła Inicjatywa Mobilna Pracy. Doktor Marcin Kiełbasa, który jest prawnikiem w tej organizacji, opowiedział Money kropka p l o polskich przedsiębiorcach, którzy skarżą się na przejścia, jakie funduje im francuska inspekcja pracy. Inspektorzy zostali poproszeni o to, aby rzucić wszystko i zająć się kontrola-, kontrolami pracodawców delegujących pracowników. Nie wynikało to z żadnych nowych przepisów, które miałyby uzasadniać takie działanie. Kontrole są tak prowadzone, aby udowodnić pracodawcom przestępstwo pracy nierejestrowanej, tłumaczy Kiełbasa. Przedsiębiorcy są wzywani do przesłuchania, a tam dostają ultimatum. Mają trzy miesiące na założenie spółki we Francji, albo inspekcja przekaże informację o prowadzeniu postępowania kontrahentom polskich firm, co grozi utraceniem, utratą zaufania, dodaje. Rząd przyjął projekt, który ma ułatwić podatnikom wywiązywanie się z obowiązków. Ułatwienie podatnikom wywiązywania się z obowiązków oraz zapobieganie potencjalnym sporom na linii podatnik-organ podatkowy to główne cele projektu przyjętego we wtorek przez rząd, poinformowało Ministerstwo Finansów. Chodzi o projekt nowelizacji ustaw dotyczących podatków dochodowych, podatku V A T oraz ordynacji podatkowej. Celem wprowadzanych zmian jest ułatwienie podatnikom wywiązywania się z obowiązków podatkowych, a przez zmiany doprecyzowuje się przepisy również zapobieganie potencjalnym sporom na linii podatnik i organ podatkowy. Do najważniejszych zmian w podatku dochodowym oraz podatku V A T zaliczono między innymi dostosowanie regulacji do polskiej klasyfikacji wyrobów i usług z dwa tysiące piętnastego roku, zmniejszenie liczby rocznych obliczeń podatku P I T czterdzieści A sporządzonych przez organy rentowe. Projekt umożliwia także niestosowanie przepisów dotyczących odpowiedzialności solidarnej w przypadku dokonania przez podatników płatności na rachunki niezamieszczone w wykazie podatników V A T. To wszystko na dziś. Zapraszam na kolejne wydanie Wiadomości Biznesowych. Ireneusz Połeć. Do zobaczenia.